They tried to make me go to rehab, but I said no, no, no. Yes, I've been black, but when I come back, you would know, no, no. I ain't got the time, and if my daddy thinks I'm fine, he's tried to make me go to rehab, but I won't go, go, go.
I'd rather be at home with Ray. I ain't got 70 days. 'Cause there's nothing you can teach me that I can learn from Mr. Haddaway. I didn't get a lot in class, but I know it don't come in shortcuts.
They tried to make me go to rehab, but I said no, no, no. Yes, I've been black, but when I come back, you no, no, no.
The man said, why do you think you're here? I said, I got no idea. I'm gonna lose my baby. So I always keep my bottle me.
They tried to make me go to rehab, but I said no, no, no. Yes, I've been black, but when I come back, you will know, no, no. I ain't got the time, and if my daddy thinks I'm fine, they try to make me go to rehab, but I won't go, go, go.
I tak właśnie zaczęliśmy. Amy Winehouse. Rehab. Ho, ho. Gdyby Narodowe Siły Rezerwy miały takie mundury, jak ci panowie dzisiaj, to nabór już dawno by się skończył nad kompletem. Tylko Falubaz, tylko Ula, tylko Zielona Góra. To są kibice zespołu Uli. Witajcie. Żyjecie?
Żyjemy! <laughs> I fantastycznie, naprawdę. Cudowny zespół. Ja kocham tę młodzież. Jestem tak wzruszona i zachwycona.
Ale to nie tylko ty, my też jesteśmy zachwyceni. Znaczy ja mówię za siebie, a Grażyna?
Ja jestem zachwycona Urszulą przede wszystkim, która wnosi niesamowity klimat fantastycznej energii.
W naszym kraju, a brakuje nam polszczyzny, energii, gustu, smaku.
To jest nasza Ula.
Ula Jacqueline Kennedy do numeru, do potęgi drugiej. Jak pięknie wygląda dzisiaj.
Bardzo dziękuję.
No fajnie, było miło, ale...
Ale wracając do utworu, nie, chciałam tutaj Zosia Klimkowska.
Aha, tak, proszę. Bo myślałem, że już Wojtek, proszę.
Klimowska, przepraszam. Klimkowska, dobrze powiedziałam. Nie dokuczaj mi, bo jak zacznę.
No mi źle napisali specjalnie, wiesz, Grażyna.
Zosiu, Zosiu, jesteś wysoką dziewczyną.
Dobrze, że się nie odezwałem, mój Boże.
Ja miałam podobny problem w aktorstwie, bo kamerzyści przeważnie byli niżsi, chłopcy, z którymi tańczyłam, niżsi i ja biedna zrzucałam szpilki, garbiłam się i udawałam, że jestem taka jak ona. Nie wolno robić tego błędu. Jak cię bierze z dołu kamera, nie bój się. Jesteś najbardziej seksowną w tych okularach, z tym ruchem. Wiem, że grasz na skrzypcach przede wszystkim, a to jest instrument, który nie pozwala na dużo ruchu, tak jak perkusja na przykład, prawda? Także nie bój się, nie bój się ruchu, jesteś najpiękniejsza. Jeżeli ktoś jest niższy, niech idzie w górę, niech ci dorówna, nie bój się.
No i po tej króciutkiej recenzji, Wojtku, masz jakieś 12-14 sekund, proszę.
No co? Tlenek węgla, czyli czad. No było super. Muszę powiedzieć tylko tyle, że naprawdę ja nie zazdroszczę tobie, Ulu, dlatego że to chyba Stanisław Jerzy Lec powiedział, że na każdym szczycie jest się nad otchłanią. Ty wygrałaś, więc teraz masz trudne zadanie, no bo ludzie wiele oczekują. Na razie jest super i mam nadzieję, że no Zielona Góra będzie głosowała na ciebie tak jak poprzednio. Świetnie.
Dziękuję.
I jeszcze Alicja Węgorzewska, bardzo proszę.
Świetne głosy, wspaniale, wspaniale współbrzmiące. Widać, że się słuchacie. A poza tym, no co dwie Emmy, to nie jedna, nie? <laughs> Wspaniale, naprawdę. Ula, znowu ukłony.
Uwielbiam was. Dziękuję bardzo. Dziękuję za wspaniały występ.